Proszę cię.
Nie przybliżaj mojej twarzy!
Marta!
Nie. Nie,
Was, kochani, w moim vlogu na, na kanale Wiem Co Dobre T V dzisiaj relacjonujemy spotkanie w chacie polskiej. Jestem tu z moją piękną prowadzącą Martą i najpierw prasa, Agora.
Zapraszamy na przegląd prasy katolickiej.
Tu takie fajne zdjęcie, krzyżacy, husaria.
Agora.
Czekotubka, karmelowe. To w końcu to jest czekoladowe czy karmelowe? Ja, ja nie zadaję pytań, pamiętajcie widzowie. Ja nie. Krówka, ciastko, ciasto w proszku, czyli nie muszę tego gotować, smażyć pies?
Już jest gotowe.
Czyli to w proszku jest po prostu.
Zupa grochowa? Przecież ja widzę, że to jest proszek.
<laughs> Jezu, gimbus sobie zabawa. Coca-Cola? Lewandowski to jeśli otworzę, to go spotkam? Tak. Okej. Herbata Lipton Express, pięćdziesiąt torebek. siedem złotych. Czyli jak znajdę czterdzieści dziewięć torebek, to będę płacić sześć. Sprzedam działkę. Czy to nie ma jakiegoś powiązania z narkotykami? Ja tu na policję zaraz zadzwonię.
No.
No niestety nasze obejście po chacie polskiej się skończyło. Dlatego zrecenzujemy jeszcze miasto Pruszcz. Fontannie, która przypomina mi piaszczyste plaże Hiszpanii, bo mamy kamyczki, ale wody brak.
Jeszcze przepraszam Hiszpanii, bo mamy...
Piaszczyste. No. Kolejna atrakcja Pruszcza, złotowłosa hipsterka i złotowłosy piękniś. Jak wiadomo, tacy ludzie, co pokazała Chata Polska, przekonała mnie do kupna swoim dżinglem Kochaj zdrowie, kochaj życie. Czyli oznacza, że kocham życie. I będzie teraz. Dzięki temu soku naprawdę mogę kochać życie, bo jest świetny.
Ten to tańczył.
Polecam. Jesteśmy przy tej lampie. Jak wiadomo, jest obklejona jakimiś naklejkami. Pewnie warta tysiąc złotych. Lando, have a nice day. No, kamyczki może działają na tych ludzi jak na ptaki chleb. Sprawdźmy.
Dwie na pięć.
Y, samochód y, y, Peugeot Expert sprzedaje kasy fiskalne, czyli czekoladę dostanie za dwa pięćdziesiąt. Znak, nie wiem co oznacza. Myślę, że człowieka, który ma nogę jak rękę, ale nie ma rąk, tylko ma nogę.
Zdjęcie najpierw.
No, jesteśmy przy śmietniku, jak wiadomo. Podręczny, możesz sobie do domu zabrać na przykład jak nie masz. No, znajdują się mrówki. Bóg pospolity. Nie widzę tego Boga tutaj. Ale myślę, że chodzi o to drzewo.
Mają śmietniki, tak? Pomyśleli o osobach, które śmietników nie mają w domu i mogą sobie go wziąć do domu.
Fajny śmietnik, nie? No. To jest dobre.
Tutaj na przykład, bo Buk Pospolity został ukryty w drzewie tamtym, więc nie wiadomo, gdzie ten Buk jeszcze jest.
Te drzewa? Czekaj, czekaj.
Mamy Volkswagen Golf, czyli samochód przeznaczony dla osób grających w golfa.
Yy, golfa. Tylko i wyłącznie.
Ciekawe, czy będzie Volkswagen Tenis albo piłka nożna. Znak z napisem jedna minuta. Czyli co to znaczy, że wtedy w ciągu jednej minuty będzie cały niebieski? Kto to wie. Znajdujemy znak z napisem Zawada trzy. Oznacza to, że w naszym okolicy są trzy zawady. Nie chodzi o kilometry.
Nie! Znaki kłamią.
Na planie filmowym!
Je ona może być, chodź pan.
Dobra, to może być.
Obiekt monitorowany. To mi jakąś taką suszarkę bardziej przypomina niż kamerę. O co tu chodzi, nie wiem. Może obiekt szuszorowany. W Pruszczu znaleźliśmy świetny rezerwat, gdzie dzieci bawią się świetnie ławką na przykład.
Ławkami.
No naprawdę widać. Znak sugeruje nam, że tu być może będą jakieś kobry i będą takie. Na żółtym tle, czyli będą żółto-czarne. Tam jest kolejny znak z, z serii za minutę będzie niebieski. Tak samo jak pamiętamy tamten, taki jest tutaj. Albo może oznaczy to, że przez minutę się przemieszcza. Zarząd oddziału związku. Jak ja tu widzę jakieś dwa związki w tym zarządzie. Sugeruje nam nie dotykać urządzenie elektryczne, czyli znaczy to, że jak dotknę, to piorun się pojawi? Nie, kłamie. No jak mówiłem, zarząd związku. Jak mówiłem, są tutaj tylko dwa związki. Ale jest i kosiarka, czyli przygotowujemy się do jakichś rajdów chyba. Zakończyliśmy nasz obchód po Pruszczu i chacie polskiej. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Pozdro! Dzisiaj witam was kochani w kolejnym odcinku Więc to Dobre T V. Dzisiaj recenzujemy Gimnazjum N R jeden. W pierwszym odcinku, nie pamiętacie, link w opisie. Oddział związków, jest ich dwóch, potwierdzone w pierwszym odcinku. Wspomnienia z pierwszego odcinka. Szkoła myśli o ludziach, którzy nie mają śmietników. Ty również możesz sobie go zabrać do domu, na przykład do plecaka. Kolejne ławki obsrane przez ptaki, a tutaj obsrane przez gimbusów, które siedzą na nich.
Widzimy tu człowieka hipstera, jak pamiętacie z pierwszego odcinka, jeżeli nie, link w opisie. Tak samo jest tutaj nasz... Mówiłem, przedstawiam kolejne osoby, złotowłosy piękniś, również z pierwszego odcinka. Kto nie pamięta, link w opisie. Złotowłos, złotowłosego mądrale, rasowy, lubi języczkiem się bawić na przykład.
Z rodowodem?
Tak. Jesteśmy teraz w prawdziwym rezerwacie przyrody. Mamy ptaka, papuszkę i człowieczka. Z kolejną złotowłosą dziewczyną, która jest w tym zarządzie związku. No. Tutaj mamy kran powiązania z kuchnią, czyli może coś ugotujemy. Śmietniki również tu są. Możemy sobie wziąć do domu, tylko że nie możemy rozwalać, bo będzie źle. No, mamy tutaj człowieka albo dziewczynę, ogrodniczkę. Świetny styl, polecam. Jak widzimy, mamy tu złotowłosą hipsterkę pocieszającą, rudowłosą, zmęczoną życie dziewczynę.
Wiewiórę.
Spokojnie, będzie dobrze, pamiętaj.
Zmęczono.
Wiem, mamy złotowłosą, nie wiem kto tam był złotowłosy, ale przemieniła się w czarnego kapturka. Gdzie twój wilczek? Tutaj musimy zrobić pauzę w naszym vlogasku i niestety, ale będzie druga część, nie martwcie się, kochani.
Trzecia.
Wiem, czarny kapturek znalazł w końcu swojego wilczka. Świetna para, tylko żeby się nie zjedli, nie? Jak mówiłem, mamy tutaj wiele rzeczy. A jedną z naszych atrakcji jest Jezus. Prosto Fontaniksu po prostu.
O, cześć Radek.
Tak. No. Jesteśmy tutaj z dwiema okularnicami, bo mają okulary, dzięki którym widzą tylko bieliznę, a nie ciuchy. To sobie. Jak widzimy, gimbusy w tej szkole tęsknią za grillem z wakacji i sobie robią ognisko. Jeszcze brakuje tylko kiełby. Wracamy na nasze pole zakochanych. Z nami jest tutaj sławny piosenkarz Bartosz Gruby Mars Jaworski. Jak tam kariera?
Weź mu wyjeb.
Dobrze. Ja jesteśmy z człowiekiem legendą. A on tu płyty. Na pewno ma pornole rosyjskie, tak samo jak szampan z biwaku. Myślę, że na sali gimnastycznej wyjście ewakuacyjne.
Moje. Moje.
A to jest wejście.
A to wejście do Narni.
Ej, Radek, uwanuj się.